No cześć, tutaj któż inny jak nie Noemi oczywiście. Witam w kolejnym odcinku, w którym będę robiła makijaż. Letni makijaż, który ostatnio stosuję na co dzień. Do tego makijażu użyję nowych, ślicznych pędzelków z firmy Docolor. Jeżeli ktoś będzie zainteresowany ich zakupem, to oczywiście na hasło Noemi uzyska dziesięć procent zniżki na ten produkt. Wszystkie linki oczywiście znajdą się w opisie pod filmikiem. Brwi oczywiście mam już zrobione, teraz nałożę sobie podkład i będę mieszała dwa podkłady ze sobą. Jeden jest ciemniejszy, bo jestem już opalona, drugi jest jasny. Będzie to oczywiście taki bardziej makijaż gadany. Z góry mówię, że to nie jest makijaż yy, po to, żeby teraz ludzie pisali komentarze, że przecież latem najlepiej jest się nie malować. Przecież latem się nie maluje, ja się nie maluję, nie powinno się malować i czemu ja się maluję latem, przecież to wszystko mi się spłynie. Ten makijaż nie jest dla takich osób. Jeżeli się nie malujesz, nie chcesz wiedzieć, jak ktoś się maluje latem, nie oglądaj takiego filmiku, bo często widziałam pod filmami innych dziewczyn, że ludzie tak komentują. Tu nie o to chodzi, żebym ja tym makijażem denerwowała osoby, które yy, nie lubią się malować latem, tak? Lub myślą, że nie powinny. Ja jestem osobą, która też latem się nie maluje. Mm, bardzo rzadko maluję się wtedy na co dzień, bo skóra jest o wiele ładniejsza latem, jest opalona. Aaaa! Teraz mu- <laughs> muszę to wszystko użyć. Tak, to przez te komentarze. Teraz muszę sobie to wszystko nałożyć na twarz, niestety. No, także dla sprostowania, ja taki makijaż wykonuję, jak na przykład gdzieś idę na jakąś, jakieś ważniejsze spotkanie ze znajomymi, czy na jakiś obiad, to taki makijaż bym zastosowała najczęściej teraz na co dzień latem. Ale po prostu jak wychodzę w jakieś mniej ważne miejsca, po prostu totalnie się nie maluję. Oczywiście usta mam poprzednio nawilżone przed y, zastosowaniem jakiejkolwiek szminki czy pomadki koloryzującej, która ma tam zawsze jakieś dziadostwo w środku, to naturalną y, jakąś tam pomadką. Ja akurat użyłam pomadki z Venity, użyję sobie tylko trochę pudru, on jest super, bo nigdy nie pamiętam, jak tego typu pudry się nazywają. O! Właśnie dzięki pudrom transparentnym, puder transparentny zawsze zapobiega temu, żeby nasza twarz się nadmiernie błyszczała i pociła. I uwierz mi lub nie, ale jeżeli ktoś ma na przykład problem z workami pod oczami, to ja taki puder nakładam sobie. Automatycznie to oko już mniej widać niż to. Na pewno. Już mówię, dlaczego ja stosuję tak dużo podkładu na nos. Ja mam cerę naczynkową, dużo osób mówi, że o, ty masz, na, ty masz idealną cerę, masz super cerę, co ty robisz, że tak o nią dbasz? I to jest prawda, ja bardzo dbam o swoją cerę, ale niestety pewnych rzeczy się nie da prze- przeskoczyć, czyli naszej genetyki. Ja mam skórę bardzo jasną, wrażliwą, naczynkową.
No i skóra naczynkowa zazwyczaj nie ma dużo niedoskonałości. Ja nie mam na nosie porów, nie mam wągrów, nie zmagam się z, typu, z tego typu rzeczami, co naprawdę bardzo dużo dziewczyn, ale niestety mm, często mi te naczynka pękają. Tutaj pewnie na nosie, jak nieraz widać, to mam popękane naczynka, takie czerwone kropki, to nie są żadne do-, niedoskonałości, tylko to są po prostu moje popękane naczynka. Z tym pudrem oczywiście trzeba bardzo uważać, bo przy zdjęciach z flashem czy bez flasha ten puder potrafi widać go być na biało. Jeśli mamy nadmiar tego pudru na twarzy, to bierzemy sobie pędzelek i sobie go szczepujemy. I teraz tak, że będę pokazywała makijaż, który oczywiście miałam już w wielu odcinkach i dlatego go też robię, bo dużo osób pytało mnie właśnie, jak ja go wykonuję. Ja lubię używać jednego produktu do naprawdę wielu rzeczy. Do malowania oczu, policzków nie obchodzi mnie, do czego jest ten produkt. Ja po prostu używam go do wszystkiego, tak? I na przykład teraz sobie biorę ten malutki pędzelek i będę nakładała najpierw ten jasny pomarańcz, potem się będę bawiła trochę z tym ciemnym. Nakładam ten najjaśniejszy pomarańczowy na powiekę. Lubię używać różu na oczy, ponieważ on jest bardzo naturalny, nie jest jakiś mocny. I teraz nałożę trochę tego ciemniejszego na sam środek, tego pomarańczu. I teraz takim bardziej okrągłym pędzelkiem sobie to wszystko rozmażę. Jedno oko mam praktycznie gotowe. I teraz oczywiście biorę się za drugie oko. Trochę sobie tylko nałożę pod spód. Też sobie to rozblenduję. Przepraszam z góry za moje paznokcie. Wiem, że wyglądają paskudnie, ale jestem teraz w trakcie ściągania żelu yy, i hybrydy. Hybrydę już prawie ściągnęłam. Jedynie jeszcze tylko muszę ściągnąć żel i obiecuję, że jutro już będą <laughs> wyglądały bardzo dobrze. Yy, po prostu nie zdążyłam przed nakręceniem filmiku tego zrobić. I teraz biorę czarny eyeliner z Wibo. Miały wyjść cienkie te linie, a wyszło jak zwykle. Biorę się za rzęsy, biorę mój tusz. Oczywiście wszystkie linki jak zwykle będą w opisie. Auć. Nie patrz, nie patrz. Tylko nie, nie rozmazuj mojego makijażu. Super, dwa oczka są już zrobione. I teraz będę się brała za usta. I tym razem wezmę moją pomadkę z Jeffree Star. I jej <laughs> wystarczy naprawdę troszeczkę tylko, żeby mieć taki delikatny... O, widzisz? Wystarczą trzy niewidoczne kropeczki. Tak napigmentowany.
Niektórzy pytali, jak robię takie cukierkowe usta, mm, więc teraz pokażę, że po prostu lekko wyjeżdżam sobie trochę za obrysy ust, żeby uzyskać takie bardzo gładkie przejście. W środku trochę mocniej z kolorem. Niektórzy strasznie tego nie lubią, jak się tak wyjeżdża za usta, ale no cóż, no mi to akurat pasuje. Wtedy usta się wydają o wiele większe, bardziej pełne. Także tyle, jeżeli chodzi o szminkę. Teraz biorę sobie po prostu taki zwykły błyszczyk, ale jest bardzo napigmentowany właśnie takimi błyszczącymi małymi kropeczkami. No i jedziemy sobie na usta. Teraz tak, żeby nie zamazać tego całego efektu wyjeżdżania za kontury. Ja też, tak jak mówiłam już kiedyś, że mam specyficzny kształt ust, ponieważ nie mam mocnej obramówki dookoła, więc mo- z moimi ustami jest taka sprawa, że ja mogę wyjeżdżać za te kontury, mi totalnie nie przeszkadza, bo ja nie mam konturu moich ust. Makijaż jest prawie skończony, lekko tylko przecieniuję moje policzki. I do tego celu użyję tego yy, właśnie Kabuki Brush. Zobaczymy, jak on sobie poradzi. I teraz sobie biorę ten mój znany, sławny Metallic Glitter i sobie go tutaj trochę nałożę w kąciki. Więc tak wygląda już mój skończony makijaż. Wiem, że pewnie dużo osób mi teraz napisze, że on wcale nie jest delikatny, że jest mocny, że nie... A... Za każdym razem jak kręcę film. I pewnie dużo osób mi napisze teraz, że on nie jest wcale delikatny, że wcale nie jest na lato, że mam kilo tapety na twarzy, ale mam to totalnie w nosie, bo mój makijaż właśnie tak często na mnie wygląda i nieważne jaki, <laughs> nawet jak sobie pomaluję same rzęsy, to ja po prostu w makijażu zawsze tak wyglądam, jakbym miała kilo tapety, a wcale się tego tak nie odczuwa na twarzy, że jego jest dużo. Może to sprawiać takie wrażenie, bo teraz są wydobyte usta, są wydobyte oczy i może to sprawiać wrażenie, że na małej twarzy taki makijaż będzie wyglądał e, dosyć po prostu mm, ciężko, ale tak w rzeczywistości nie jest i w rzeczywistości tego też się totalnie nie odczuwa. Tak wygląda skończony już makijaż, mam nadzieję, że Ci się podoba. Zostaw mi oczywiście łapeczkę dla motywacji, subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś i wbijaj na Instagrama, Facebooka, Snapchata. Dzięki bardzo za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmiku, który się pojawi już jutro. Trzymaj się, na razie, cześć!